Czy warto inwestować w reklamy na Google i Facebooku? Wiesz, największe firmy na świecie wydają miliony, a nawet miliardy na reklamę. Dlaczego? No bo to działa. A skoro opłaca się na tak ogromną skalę, no to pomyśl tylko, jakie korzyści możesz osiągnąć w swoim małym biznesie, gdzie możesz działać bardziej personalnie i trafiać do swojej grupy docelowej. Reklamy na Facebooku i Google to nie tylko wydawanie pieniędzy. To inwestycja w widoczność Twojej firmy, no i skuteczny sposób na budowanie przewagi nad konkurencją. No, ale niestety, jeśli Ty w ogóle zastanawiasz się, czy wystartować, no to smutna prawda jest taka, że Twoi konkurenci prawdopodobnie już to robią. I to ich widzą klienci. Dlatego wybór jest prosty. Albo reklamujesz się tam, gdzie są Twoi potencjalni klienci, no albo zostajesz w tyle. Przydatne? No jasne. Dlatego obserwuj mój kanał po więcej marketingowych porad.